Zmarł Michał Joka Martyn. Rapper z zespołu Kaliber 44 miał 48 lat. Zmarł Michał Joka Martyn, członek legendarnego składu zespołu Kaliber 44. Rapper miał 48 lat. Informację o jego śmierci przekazał w mediach społecznościowych jego brat Marcin, a brat AB Martyn. Z największym bólem zawiadamiam was o śmierci Michała. Nie ma go już z nami, ale wierzę, że na zawsze pozostanie w naszych sercach. Data pogrzebu nie jest jeszcze ustalona. Bardzo proszę o uszanowanie żałoby, napisał brat Joki. Michał Martyn urodził się 12 maja 1977 roku. Był jednym z najbardziej znanych polskich raperów, jest kojarzony głównie z występów w zespole Kaliber 44, ale grał również w grupie Czarne Złoto i kolektywie Baku Baku Skład. Współpracował z takimi wykonawcami jak HST, Miłosz, Jajonasz, PIH, LUC, Dzimek, Bisz, Buke, Promoe, Niemy, WSZ, CNE, Bolec, Wzgórze YAPA3, Molesta Ewenement, Tinkadelic, Fokus, Pocahontas, DJ 600V czy Skorup. W 2011 roku Michał Martyn znalazł się na 26. miejscu listy magazynu Machina 30 najlepszych polskich raperów. Najgorzej. Wyrazy współczucia. Trzymaj się, kochany, i uściskaj rodzinę. R.I.P. Joka napisał pod postem Marcina Martena Tomasz Iwanca, znany jako Grubson. Ryszard Peja Andrzejewski również skomentował post. Najszczersze wyrazy współczucia. SP. Brat Joka RIP napisał. Poruszające słowa zamieścił także w mediach społecznościowych Paweł Musiałowski, kuzyn zmarłego rapera. Właśnie dowiedziałem się o śmierci mojego kuzyna, Michała. Dla większości z was był znany jako Joka, a dla mnie to był po prostu Michał, którego znałem jako zakręconego dzieciaka, z którym łączyły mnie wspólne wspomnienia. Jego śmierć mną wstrząsnęła. Nadeszła niespodziewanie i za wcześnie. Jego śmierć wstrząsnęła wszystkimi, którzy go znali. Łączę się w bólu z każdą osobą, dla której Michał był częścią życia. Jego odejście pozostawia w nas pustkę i smutek. Żegnaj, Michale, przekazał.